No, te sowy na Wielkiej Sowie pierwsza rzeźba się pokazała kilkanaście lat temu. Później, rok później, tak jakoś wyglądała samotnie, to namówiłem Staszka, żeby zrobić dwie małe dla towarzystwa, że będzie takie ładnie to wyglądało. No i te rzeźby już pomału już są powiązane, bo już spękały, wszystko od spodu spróchniało. I namówiłem Staszka, żeby zrobić nową. Pracę rozpoczęliśmy pod koniec maja. Trochę deszcz nam przeszkadzał, ale w miarę idzie. Chcemy zrobić to, Staszek robił powoli, ale i żeby to dokładnie zapuścić, żeby ona dłużej wytrzymała, nie pękała tak mocno.
Dostałem takie zamówienie, żeby zrobić, bo już tamta, no można powiedzieć, co jest na Wielkiej Sowie, wyciągła nogi <laughs> popularnie, prawda? No i przyszła taka właśnie godzina, że miałem akurat czas, no to się za to wziąłem. Najpierw to trzeba z grubsza robić, to bo inaczej się nie da później rysunek na tym sobie zaznaczyć, bo jak się za dużo utnie, no to co wtedy zrobimy? Tam się już nic nie doklei. No i tak ona powstaje pomału. Troszeczkę czasu trzeba było poświęcić, bez tego to ani rusz. No i troszeczkę tej smykałki trzeba do tego mieć. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie będziemy chwalić <laughs> dnia przed zachodem słońca. Zobaczymy to później, jak będzie to już na tej górze. Jak to, bo tam są inne warunki, tam nie są takie warunki jak tutaj. Tam i deszcze, i wiatry, to wszystko jednak to niszczy, nie? Tam jest trudniej. No zobaczymy.
Co roku jeżdżę, przeważnie w kwietniu lub końcem kwietnia, w maju, żeby konserwację przeprowadzić Wielkiej Sowy. I to tak, towarzyszą mi nieraz znajoma, albo żona najczęściej jeździ też. No, przetrwały dużo, ta konserwacja jednak robi swoje, tyle że tą sowę to już będziemy konserwować lepszymi materiałami, że będzie powinna wytrzymać dłużej. Bo wieża atrakcja na sowie. Tak niech to właśnie dużo, dużo kolegów mówi, że zobacz, wszyscy stoją przy twojej sowie, <laughs> robią zdjęcia. Zeszłego roku, jak żeśmy ją odnawiali, to podeszło trzech facetów ze Śląska byli, to zaczęli właśnie rozmawiać, i co, jak, tego, i bardzo się to podobało właśnie, że dba się o to jeszcze w miarę.
Ja nie tylko sowę robię, robię i maluję obrazy, i rzeźbię, nie? Inne rzeczy, ludzi też niestety. Na Ślęży robiłem te lwy, tam robiłem drogę krzyżową, to są w kamieniu, w kamieniu się ciężej robi, to już nie jest to samo co w drzewie. No i są tam jeszcze taka rzeźba jeszcze przed Sulistrowiczkami, tam też taka stoi jedna, no to pierwszy raz w ogóle robiłem w kamieniu człowieka, także może nie wyszło jeszcze to tak efektownie, tak jak powinno, ale to z czasem się, czym więcej człowiek pracuje nad tym, to bardziej człowiek to wyłapuje, jak to trzeba zrobić. Ja nie mam żadnej szkoły artystycznej. Ja to zawdzięczam mojemu koledze, Takiemu Jurkowi Leszkowi się nazywa. To on mnie to wciągnął, no i chyba za to powinno mu skopać działkę, bo <laughs> nie idzie się z tego jakoś wykręcić, nie? To już takie jest we krwi, że już ciągnie, normalnie się to robi.
Rzeźba trafi na szczyt Wielkiej Sowy gdzieś do końca roku szkolnego, tak na wakacje powinno już tam być. No je tak to mi ta satysfakcja, takie zadowolenie, że jednak ktoś to się tym cieszy, że cieszy oko czyjeś.
Te wszystkie sowy, no to zawdzięczamy właśnie mojemu koledze Leszkowi, no to on to wszystko zaprojektował, pomyślał, nie? Ruszył odpowiednie tam strony, żeby to już zacząć to robić. Pewnie, że mam satysfakcję, bo przecież na Wielką Sowę to masa ludzi przyjeżdża. Ja sobie nie zdawałem kiedyś sprawy, że oni sobie zdjęcia przy tym robią, to idzie na całą Polskę. <laughs> Taka jest prawda. Dla turystów, no to co, mam nadzieję, że to będzie się turystom podobać. Będą sobie robić zdjęcia nadal. Przynajmniej zobaczę <laughs> twarz autora, który to zrobił.
No, sowa jest symbolem, jak to mówię, góry Sowie, no i miasta Pieszyce. I mam nadzieję, że ona przetrwa paręnaście lat już, dłużej niż może niż tamte. No więc zapraszam turystów i nie tylko na odwiedziny na Wielką Sowę, do robienia zdjęć przy Nowej Sowie.